Dzień dobry, Magda Dziedzicka, Telewizja Sokółka. Czy mogę panu zająć chwilę?
Proszę.
Czy wie pan, jakie święto dzisiaj obchodzimy?
Wiem. To nie święto.
A co to w takim razie według pana?
To Środa Popielcowa.
Czy wie pani, jakie święto dzisiaj obchodzimy?
Co za pytanie, nie wiem.
Jest to bardzo ważne święto w tradycji katolickiej, to...
Boże, no to nie. Popielec.
A czy w jakiś szczególny sposób obchodzi pani to święto?
Tak, jak najbardziej. Idę do kościoła, ksiądz sypie głowę popiołem i umartwiamy się tak, czekamy na święta wielkanocne.
Jakie mamy dziś święto?
Popielec?
A czy w jakiś szczególny sposób obchodzi pani ten dzień?
Oczywiście post. Nie jem mięsa.
A jakie ma pani postanowienia wielkopostne?
Na razie żadnych.
Ale w planach coś jest?
Niekoniecznie. Bo przeważnie nigdy nie utrzymuję żadnych <laughs> postanowień.
Poczekaj pani, a który dzisiaj w ogóle jest?
6 marca, jest to środa, ale bardzo szczególna.
Środa Popielcowa.
A co to za święto i na czym tak naprawdę polega?
Pani mi trudne zapytania zadaje. Ogólnie polega na tym, jestem tak, że normalnie zawsze mówię, z prochu powstałeś, w proch się obrócisz i ksiądz znakiem krzyża sypie nam na głowę ciupeńkę popiołu, po prostu, żeby tak jakby nas pobłogosławić. Nie wiem, jak to określić.
A czy ma pani jakieś postanowienia wielkopostne?
Tak, rzucić palenie. <laughs> Postanowienie jest to, ale mam nadzieję, że się uda.
Rozumiem.
Dzisiaj mamy Środę Popielcową.
A czy obchodzą państwo ten dzień w jakiś szczególny sposób?
No tak, trzeba iść do kościoła. I no jest ogólnie dieta. Znaczy się, no nie je się tłustych żadnych potraw. Śledziki, rybeczkę.
Rozumiem.
Tak?
A ty co lubisz jeść?
Powiedz, lubisz rybkę?
Tak, bardzo lubię rybkę.
A na czym polega to święto? Co oznacza?
To znaczy, no, że będziemy teraz mieli okres oczekiwania na Wielkanoc.
A czy robimy w ten dzień coś szczególnego?
No idziemy do kościoła.
A co się dzieje w kościele?
No ksiądz posypuje głowę popiołem.
Obchodzę, obchodzę. Już mam tyle lat, że powinnam obchodzić.
A w jaki sposób?
W jaki sposób? No, pójdę do kościoła, popiołem główkę posypią, prawda? No i oczywiście post.
A czy ma pani jakieś postanowienia wielkopostne?
Ja jestem taki dobry człowiek, że <laughs> ja nic nie postanawiam.
Dzisiaj popielec.
A czy obchodzi pani jakoś szczególnie ten dzień?
No tak jak zawsze, post do kościoła na popielec.
A czy ma pani może jakieś postanowienia wielkopostne?
Nie, bo postanawiam, to zawsze nie dotrzymam.
Powiemy, że jest to środa, bardzo ważna środa dla katolików.
A, Popielcowa. No to nie?
Tak, dziękujemy bardzo.